Co się stało?
Starałem się podnieść diament, ale nie potrafię.
To jest jakieś zbagowane, powiem ci szczerze. Naprawdę, nie wiem czemu. Może nie trzeba mieć broni w łapie. Nie wiem, czekaj, a może drugą łapą? Nie wiem. Raz na jakiś czas działa, ale to jest tak zbagowane okropnie.
Ciekawe, czy można skoczyć na główkę. Co się dzieje?
Nie wiem, ale trzymajmy się razem.
Co? Idź, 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 ja się tam będę pytał.
Ja? Dobra. Dobra. Halo, halo. Halo, halo. Kusi.
Imir, ej, Imir.
Co?
Dlaczego do nich strzelasz?
A tak dla beki. <laughs> Nie, nie.
Masz, potrzymaj.
O, dobra, puszczę. No. O, przeżyliśmy. Nawet full HP.
Dałeś się włapać.
Ty słyszysz to?
Gdzie?
Nie wiem kto, ale zestrzelę go. Zakładając, że oczywiście trafię.
A, no dobra, to ja zdążę tam pójść i wziąć go nożem, zanim ty go trafisz.
Trafiłem chyba go. <laughs> Jak ucieka! O Jezu, czemu rzuciłeś smoka? Co się dzieje? Jakiś czas chyba się odlicza.
Innocents win.
Aha, znajdź złoty bloczek. Nie celuj do mnie.
To ty zacząłeś.
Czekaj, ale zanim to zrobimy, czy wiecie, jaki jest najlepszy sposób na odgadnięcie, kto jest zdrajcą?
No. Taki.
Inaczej. Moim zdaniem jest, skoro jesteś niewinny, to literuj, jak jest po angielsku, niewinny od tyłu.
No.
Masz to na lewej ręce.
Ty, N, E, C, O, N, N, I.
N... To? N...
Innocents win.
To było prostsze niż myślałem. Cześć. Czy ty powiedziałeś, że to twoja wyspa?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
A kto ostatnio powiedział, że to jego dom?
Ostatnio powiedział, że to jego dom Roxy.
Prawda. Czy ty powiedziałeś, że to twoja wyspa?
Nie dam się znowu otrabiać. Tym razem to jest jego wyspa.
Kogo?
No tego, co tu przebiegał.
Czyli?
Taki jest. Niski, rudy Tauron.
O, dobra. Hubi, gdzie jest Tauront?
Nie wiem, ale mogę ci dać na pocieszenie bombkę choinkową.
Znowu? A to nie dawaj mi, daj Rokwę. Ja uciekam. O, cześć!
Aha.
Słuchaj, słyszałem, że mówiłeś, że to twoja wyspa.
Witaj. Tu nie ma wyspy. Tu jest tylko lawa.
No to chodź. Dobra, to poczekaj, zróbmy jeszcze raz. <laughs> Chodź. Słyszałem, że mówiłeś, że to twoja wyspa.
Chcesz mnie zabić, prawda? Nie, to on mówił. Ja słyszałem, co powiedział o twojej matce.
Ja zaprzeczyłem! Mówiłem, że to nie ja!
Bo ja słyszałem, co powiedział o twojej matce.
Mówiłem, że to... Wystarczyło raz.
Tak. A w ogóle to...
Sugerujesz, że moja matka jest grubaską?
Ja coś...
Czy ty powiedziałeś, że jego matka jest...
Widzisz? Widzisz? On manipuluje.
No, nieładnie powiedział.
Czy jesteś traitorem?
Co?
Czy jesteś traitorem?
Nie.
<laughs> A cię d***ał. <laughs> To było nawet dobre. Powiem szczerze, podobało mi się. Punkt dla Hubiego.
Myślałem, że potrzebujesz pomocy, coś się dzieje, medyka. A ty coś to sprałeś w końcu.
Nie, ale tak szczerze, to mam tak mało miejsca, że jak się pochylam, to najczęściej pierdolę łbem o biurko albo o łóżko. Nie wiem, jak ty masz, ale u mnie to jest prawie niemożliwe, żeby podnieść coś z ziemi.
Nie, u mnie jest całkiem spoko. Jedyne, co się teraz dzieje, to to, że pies leży mi na stopach.
Spoko, przed chwilą kota nadepnąłem, <laughs> więc wiem, jaki masz ból.